Witam wszystkich. Kolejny dzień, kolejne airdropy i tym razem mam dla Was airdrop od platformy NEXO. Jest to airdrop również takiego typu zamrożonego, ponieważ odbieracie go dopiero po 30 dniach i odbieracie go w wysokości 25 dolarów. Warunki, jakie trzeba spełnić, to wpłacić tutaj, zdeponować lub kupić na tej platformie, bo również jest taka możliwość, kryptowalutę o wartości 100 dolarów. Jest tylko jedno ale, ta wartość musi być utrzymana przez 30 dni, czyli te 100 dolarów jakby musi codziennie widnieć u Was tutaj w balansie, byście mogli załapać się na ten airdrop. Dlatego proponuję wszystkim, którzy nie będą zainteresowani korzystaniem z tej platformy, a myślę, że warto, o czym opowiem później, zdeponowanie tutaj Tethera w wysokości 100-105 dolarów i wtedy będziecie mieć tą gwarancję, że załapiecie się na ten airdrop. Ok, teraz krótko o platformie NEXO. Jest to platforma, która jest na rynku już od kilku lat, która umożliwia nam pobieranie dywidend od wpłaconych środków na tą platformę, czyli każdy dolar, jaki wpłacimy na tą platformę, zarabia na nas określony procent pokazany w tym miejscu, czyli aż do 8% za bitcoina i każda moneta przedstawia to trochę inaczej. Axie Infinity, z tego co tutaj widziałem, ma największy procent, bo aż do 36%, więc wydaje mi się, że jest to całkiem spoko opcja, zwłaszcza dla osób, które popełniły jakieś zakupy hodlowe, a chciałyby to jakoś pomnożyć. To na przykład na samym Binance za trzymanie na portfelu nie zarobimy nic, natomiast już tutaj za samo trzymanie zarobimy coś. I teraz opcja dywidend jest możliwa w dwóch wersjach. Pierwszą opcją jest Flex. I to jest, tutaj pobieramy dywidendy tylko za samo zdeponowanie tych środków, czyli wpłacamy je tutaj, nic nie robimy i zarabiamy 4%. Jest opcja Fixed, czyli można to nazwać taki staking i wtedy zarabiamy więcej procent, ale musimy zamrozić tą naszą kwotę na jakiś określony czas. Kolejną rzeczą dostępną na tym portalu jest możliwość wzięcia pożyczki. Tą pożyczkę można wziąć pod zastaw naszego balansu. Zazwyczaj jest to średnio około połowa tego, co mamy zdeponowane i tą pożyczkę możemy przeznaczyć na cokolwiek chcemy. Albo możemy z powrotem ją przelać na ten portal, by zarabiała na nas dywidendy lub w tym stakingu. Natomiast możemy też przelać to bezpośrednio na konto nasze bankowe. Więc mamy kilka opcji, natomiast jest to wszystko pod zastaw naszego balansu.
Tutaj ważna informacja, musimy mieć na uwadze, że w momencie, kiedy mamy tą pożyczkę wziętą na przykład pod zastaw Bitcoina i Bitcoin spadnie nam na przykład o 50%, to ta możliwość, ta suma, którą mamy dostępną tutaj do pożyczki, ona będzie nam się zmniejszać. Tak samo w momencie, kiedy już weźmiemy tą pożyczkę, to może się wydarzyć, że w momencie, kiedy Bitcoin spadnie drastycznie, czyli ta kwota możliwa do pożyczenia będzie mniejsza niż my już wzięliśmy, to może się okazać, że ten portal zacznie nam wyprzedawać nasze saldo, by móc pokryć tą różnicę. Więc należy mieć to na uwadze, nie przesadzać z ilością tej pożyczki. Jeżeli mamy możliwość wzięcia 60, to i tak już jest połowa tego, natomiast polecam wziąć jeszcze mniej, w granicach 35, by mieć jakby większą gwarancję na ewentualne spadki lub nieprzewidziane sytuacje. Teraz pożyczka, którą tutaj możemy wziąć, jej koszt jest uzależniony od naszego poziomu lojalnościowego. Ten poziom lojalnościowy jest uzależniony od trzymania na naszym portfelu monety NEXO, czyli tej monety tego portalu. I w zależności tego, ile trzymamy na naszym portfelu, czy to jest od 1 do 5, czy od 5 do 10, czy powyżej 10, mamy różne progi. Największym progiem jest tutaj Platinum, w którym zyskujemy dużo więcej procent na ewentualnych tutaj rozgrywaniach na tej platformie. Czyli zaczniemy od pożyczek. W tym podstawowym naszym poziomie pożyczka kosztuje nas 14%, w tym Platinum już 7%. Następnie w tym Platinum otrzymujemy też 0,5% cashbacku za wymianę i otrzymujemy też większe procenty wynagrodzenia za posiadanie na tej platformie określonych typów tokenów. Kryptowaluty mamy 5, a nie 4, fiaty zwykłe mamy 6, stablecoiny mamy 10, tokeny NEXO tak samo. Natomiast to, co jeszcze dodatkowo otrzymujemy od poziomu Silver do Platinum, to bonus w postaci tokenów NEXO, jeżeli zdecydujemy się na zarobek w tokenach NEXO, o ten procent. W Platinum jest to aż 2%. Teraz pokażę, o co chodzi. Wchodzimy tutaj w opcję Settings i mamy tutaj Savings Interest Preference. To oznacza, że jeżeli wybierzemy tą pierwszą opcję, czyli Interest Payout in the same currency, czyli jeżeli wpłacamy bitcoina i te APY, które mielibyśmy na nim zarobić, to również zarabiamy w bitcoinie. Natomiast jeżeli klikniemy tą drugą opcję, to w tym momencie zarabiamy w tokenach NEXO, czyli tym natywnym tokenie tej platformy i dostajemy w zamian za wybór dodatkowe 2% w tym tokenie. Ok. Pokażę Wam teraz, jak przesłać na tą platformę stablecoina Tethera po sieci ERC20, by zapewnić tutaj środki do otrzymania tego airdropu po tych 30 dniach. Pamiętajmy, że to musi być minimum 100 dolarów. Dlaczego Tethera? Ponieważ no, wartość jego w czasie się nie zmieni, a każdej innej waluty owszem. Natomiast jeżeli macie zakupioną już na innej platformie i trzymacie na przykład na wzrosty, natomiast zakupiliście tego więcej niż 100 dolarów, na przykład 150 dolarów, wówczas polecam przesłać to na przykład po sieci Litecoin lub XRP, wówczas te opłaty będą niskie i tylko musicie wtedy mieć na uwadze, by ta kwota przez miesiąc utrzymywała się na tym poziomie minimum 100 dolarów. Wówczas się załapiecie na tego airdropa. Jeżeli natomiast chcecie mieć pewność i chcecie przesłać tutaj tylko tą określoną kwotę, by otrzymać tego airdropa, wówczas polecam Tethera właśnie po tej sieci ERC i pokażę Wam teraz, jak to zrobić. Pierwsze, co musimy zrobić, pobrać aplikację FTX Blockfolio, następnie założyć tutaj swój portfel i przelać walutę na przykład BNB po sieci BSC, ponieważ jest tania. W momencie, kiedy przelejemy tutaj nasze kryptowaluty, to BNB o wartości powiedzmy 105 dolarów. Pamiętajmy, że 100 dolarów musi być minimum ta kwota zachowana na platformie NEXO. Zamieniamy to nasze BNB na Tethera, a następnie wysyłamy tego Tethera z tej platformy na platformę NEXO. Klikamy Withdraw, następnie wybieramy naszego Tethera, wybieramy Max, Send All, Next. Wpisujemy tutaj nasz adres Tethera z tej platformy NEXO. Ja już mam tutaj zapisany swój adres. Wybieramy go, klikamy Review, mamy 14,39, żadnych opłat i klikamy Submit. Następnie potwierdzamy kodem, który otrzymamy na maila. Wpisujemy teraz kod.
Continue. I voilà. Nasz przelew został wysłany. Ok, przechodzimy teraz do naszej platformy i cyk, widzimy. Mamy nasze saldo powiększone o te 15 dolarów. Nasz Tether jest przelany. Dostaliśmy powiadomienie, że transfer został prawidłowo wykonany. Jeżeli chcemy się upewnić, wchodzimy w Transaction i mamy tutaj wszystkie nasze transakcje. Mamy tutaj też informację o naszym bonusie, który już jest na naszym koncie, tylko jest pending. Jest to 25 dolarów, tak jak airdrop przewiduje, więc już mamy go zapewnionego. Jedyne, co musimy zrobić, to dotrzymać naszych warunków, jakimi są rejestracja, weryfikacja i przelanie 100 dolarów na platformę NEXO i utrzymanie jej przez 30 dni. To wszystko na ten moment. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie. Powodzenia i zarabiajcie.